No, to właśnie tam ktoś biegł, mi się wydawało. O, jest, wychodzi, wychodzi.
Widzę.
Wychodzi.
Oberwał.
Widzę agro. W namiocie chyba leży, co?
Tak mi się wydaje.
Z do ciebie biegnie. Na wprost ciebie możesz będziesz miał Zeda.
Strzela do mnie. Oberwałem.
Jest w namiocie. Biegnie za tobą Z, uważaj.
Nie wiem, czy oberwał ten typ.
Ten namiot i wyjście.
Reloaduję. Zeda mam. Nie, on ma Zeda chyba.
Tak, on ma. Wybiega, wybiega. Wybiega.
Reloaduję. Gdzie on jest? Widziałem go.
W namiocie. Wybieg, wybieg.
Zjedzą go Zedy.
Tak biegną do niego.
Fuck.
Biją go koło samochodu.
Widzę.
Za tobą Z też.
Widzę.
Jeszcze jeden biegnie Z do ciebie.
Kurde. Ale.
Odwala Z chyba.
To ja.
A ty? Dobra, typ chyba padł, co?
Tak mi się wydaje.
Czy... No, bo z plecakiem padł. Z go biją jeszcze.
Kurde.
Dobra.
Zrujnował mnie to. Ty, ja trochę krwawię.
O, opatrzy się najpierw. Najpierw się opatrzy, Z go bije. Ono musi jeszcze żyć. O, podnosi, podnosi się, podnosi się.
Fuck.
O, wybiega, wycofuje się. W stronę tam, gdzie... Do tego namiotu chyba gdzie był. Wstał. Po prawej twojej, po prawej twojej
Wybiegł mi.
przebieg przez... Tak, wybiega, do lasu biegnie.
Leży. Kurde, z tymi zedami.
Jeszcze Z masz.
Idę go dobić, Rafał, bo jeszcze mi pójdzie znowu.
Jeszcze Z za tobą. Jeszcze Z biegnie za tobą, jeden Z.
On żyje jeszcze, ty.
W łeb mu strzel.
O, laga mam.
Uważaj, Z masz w poblisku. 5 metrów, bije ci Z już. Jeszcze jeden Z biegnie.
Zdech ten, nie. Ty, on jeszcze nie zdech? Co jest?
No.
Zlecę ciebie. Jest, żyjesz tam?
No pulse, warm to touch. Dobra. Ja się bandażuję. Unconscious jestem. Leć szybko do mnie.
Dobra, biegnę do ciebie.
Krwawie. Zginę. No wiem.
Żyjesz?
No, żyję, żyję.
Cisnę.
Bandaż w łapę, pastor, nie? Kurde, zginę chyba.
Cisnę.
You are dead.
Kurwa.
Attention! You are approaching the secured perimeter of an ecological disaster zone. Illicit crossing of the perimeter is a criminal act. Any attempt to penetrate the secured zone will be punished by any means necessary. Patrols have the right to shoot on sight.
Dlatego amunicyjnego znaczy?
Zamknął drzwi.
Tak, zamknął za sobą drzwi.
Okej. Czyli mamy jakiegoś świeżaka.
Na zielony jest ubrany, ma tam jakiś większy plecak. Tego nie widziałem broni w łapie.
O, wybiega. O, świeżak.
Bieg do drugiego.
Mhm.
Coś mi się wydaje, że to nie jest jeden gość. Jeszcze ktoś tu musi być. Skąd? Jest.
Przy murze.
Widzę, widzę, widzę. Też jakiś świeżak.
O, wyciąga coś.
O, czekaj, czaj się.
Czy...
Uratujemy tamtego?
Co ty mówisz?
A. Nie, uda mi się teraz. Przegląda przez okno.
Nie.
Teraz będzie jadka. Świeżaków.
O, wybiegł ten.
O, tamten ma broń już.
Ten coś ma. O, ten biega. To może oni razem są. Wbiegł chyba do tamtego.
Ciekawe, który... O! <laughs> Słyszałeś zacięcie? To ty się ruszasz?
Słyszałem. Tak, kucnąłem akurat i wstałem.
O, Z biegnie do nich. Ten z pistoletu jakieś pocisnął. Z rewolweru chyba.
Idziemy tam?
Nie, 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 czekaj, zobaczymy, co się stanie.
<laughs> Może obserwuj tutaj, ja tam pójdę.
No to jak chcesz, ty idź.
To mów, co tam, nie?
Niego lutuje, jeden zginął pewnie. Na razie bez ruchu. Wyszedł jeden do więzienia. Czekaj, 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 dobra, wraca się do baraków.
O cholera.
Murzyn wygrał, ten co drugi przybiegł.
A bo on miał klamkę, tamten nie miał amunicji. To trzeba go dojechać tego gnoja. Gdzie on teraz idzie?
Arma. Nie wiem, przy barakach go zgubiłem.
Co? Nic nie widać.
Nic nie widać. Wydaje mi się, że siedzi jeszcze w tym baraku. Od strony więzienia. Tego trupa pewnie tam ogarnia.
A mówiłeś, że wyleciał, tak jakoś, czy wrócił się?
Wyszedł do więzienia i się wrócił.
Aha.
Nigdzie go nie widzę.
Jest, wychodzi będzie. Uspokój ten oddech, szybciej.
Z baraku wychodzi?
Wyszedł.
To ty walisz?
Ta. Nie dostał. Dostał. Leży.
Dobra. Z do ciebie biegnie od Pawłowa.
Ale ma kopyto ta broń.
Odrzut ma duży?
Chłopie.
Za więzieniem obiegasz, tak? Do płotu?
Tak, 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 tak.
Dobra. Zady się zatrzymały.
Zatrzymały się.
No, już nie biegną do ciebie.
Dobra. Dobra, podchodzę tam, zobaczyć, co on tam miał.
Chyba zginąć podchodzisz.
Bez przesady. Leży tutaj, chłopie tam. Zdech. To ten też tu leży. A go porujnowałem. Ojeju. Wszystko. Miał trochę tych gratów.
Dziwisz się z takiego kalibru?
Bloodbaga miał nawet, ty. Mieli tych gratów. Bloka miał. O, siekierę se wezmę. Drugi biedak. Oj, tego biedaka też porujnował tamten. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. A miał tu gratów od zajebania. Do akacza miał magazyn, do AKM-ki miał magazynków. I amunicji. O Jezu. Żal tutaj, smutek straszny się tu wydarzył, powiem ci. Szkoda. Requiescat in pace. <laughs>
<laughs>
Gamę se skrycie za bardzo. Polegli chłopaki, no. Dobra. Wychodzę stąd, niech se trupy leżą. Ale tylko, kurde, jak strzelał ten... Jest! Kontakt, kontakt, kontakt!
Gdzie, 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 gdzie?
Lewa flanka w lesie, twoja prawa w lesie. Widzi mnie gość. Na środku pola, widzę.
Przy stodoły gdzieś?
Dalej, dalej, jeszcze dalej. Jeszcze dalej. Jak jest ta chałupa na skrzyżowaniu tam, to za tą chałupą gdzieś.
Daleko ode mnie?
No, kawałek, ale biegnie tak w twoją stronę, typ.
Lasem? Linią lasu?
Lasem, lasem, lasem. W środku lasu. Minął tą chałupę, już minął tą chałupę, jest teraz niedaleko, będzie w lesie, niedaleko tej drogi, jak w dół schodzi. Tak troszkę w lesie, bardziej w środku lasu biegnie typ. Był na 100%. Widziałem. Zatrzymał się, bo zobaczył mnie, jak biegłem.
Tak, tą drogą biegnie, czy powyżej tej drogi?
Nie, nie, powyżej tej drogi, jak masz ten twój las, nie? Cały.
No.
Tam, to tak tym lasem pociskał.
Widzę go.
Widzisz go?
Dostał. Krwawi jak świnia, zbiega w twoją stronę.
Tak, biegnie?
Tak.
W którym miejscu jest?
Do drogi zbiegał. Nie widzę go teraz.
Z biegnie. Nie widzę tego gościa.
Też go zgubiłem.
On sypnął do ciebie, czy nie?
Nie, ja wystrzeliłem kilka strzałów do niego. Krwawił jak świnia. Dobra, ja będę flankował bardziej z głębi lasu.
Może zdech.
Może.
Miał coś ciekawego?
Nie wiem, celował do ciebie. Ciekawe, czy on czasem nie padł. Przebiegł kawałek i się wyłożył, nie? Dostał tak...
A, syn też wiadomo, wczoraj też typ dostał tyle razy, chyba, nie wiem, z 30 sekund go zedy w czwórkę uklepały go jeszcze.
Tłukły, wstał i pobiegł, nie? Ty.
No.
Dobra, faktycznie taka akcja była.
Bo to od szoku padł, nie? Nie od utraty krwi. Ten tak w okolicy głowy dostawał. O, widzę go. Chyba leży.
Leży.
No.
Słuchaj, ja pod...
Padł.
A, patrz. No to dobra.
On miał SKS-a.
No to idę, bierę od niego tego SKS-a, będę miał drugiego. Słuchaj, idę tutaj w górę, tak będzie na tamtą chałupkę, później odbiję do ciebie do lasu, dobra?
On nie żyje.
Dobra, co? Chowam jego truchło, nie? Czy nie?
Kontakt w bazie.
Tak?
Dwóch typów.
Co ty mówisz?
Wygirowani.
Co ty gadasz?
Jest jeden. Skrada się z... Zeda będzie odwalał, czekaj. Chyba będę strzelał do niego. O, zastrzelił Zeda, zakacza jakiegoś. Biegnie do amunicyjnego tego lewego. Po mojej strony, jak patrzę.
Mhm.
Drugiego typa nie widzę.
Zawsze jak trzeba kończyć, to się najlepsza akcja robi, ja tego po prostu nie rozumiem, co za gra.
Nie.
Głupia.
Jeden jest przy więzieniu, przy takich kontenerach. Drugi jest w amunicyjnym, zamknął się w tym amunicyjnym.
Mhm. Aha. Okej.
Drugi wbiega do niego. Zamknął drzwi, obaj są w amunicyjnym.
To dawaj szybko ich przyciąć. Ale to nie zdążymy, nie?
No. Wychodzą.
A, no właśnie.
Jest kolejny typ.
O! <laughs>
Chyba biegnie na nich centralnie.
Co ty mówisz?
Tak. Chyba to jest kolega, wiesz? Ja nie jestem pewny. O nie, posypały się strzały.
Widzę tutaj przy brzegu, tak?
Zajebał go chyba. No, to jest... O, jeden jest w jednym baraku, drugi jest w drugim teraz.
Ty, a tu przy brzegu jeszcze ktoś dobiega.
A no, jest. A to Zedy.
A to zedy biegną. Czyli oni nie są razem?
Tego typa zajebali chyba już.
Aha, szybko.
Dobra, w drugim amunicyjnym są teraz od strony cegły.
Akurat nie widzę tego tam.
Jeden jest przy zwykłych barakach.
O, biegnie, biegnie tutaj do... Tak, widzę. Gdzie? O, drugi jest tam przy kontenerach.
Tak. Biegnie do amunicyjnych.
No to oni aż tak ciężko wygirowani nie są, no ale mają coś tam.
No, mają gir, mają kałachy, amunicję mają.
No. Załatwić nas mogą.
Dobra, obaj są teraz przy tym fejkowym baraku zamkniętym. Wraca się do amunicyjnego, albo gdzieś tam w stronę miasta chyba cisną już. Tak, pobiegli na miasto. Do fortepianu, tam w okolice pompy.
Co robimy?
Ale mamy ich chyba.
Czy przesuwamy się w prawą stronę?
Ja bym ich olał.
Dlaczego? Przesuwam się w prawą stronę lasem. Widzę.
Biegnie w prawo, na kozłówkę teraz. Wzdłuż muru szkoły.
Widzę, widzę. Widzę, widzę, widzę.
Dwóch.
Dwóch, dwóch. Jeden spodni nie ma jakby. O, Z.
Trzy, a, Z, no.
Gdzie oni biegną?
Na nas.
No właśnie.
Może do bazy biegną.
Nie, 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 nie.
Jeden ma broń na plecach, pistolet w ręku. Ten z tyłu bez spodni jest faktycznie. Drugi ma długą broń i na plecach ma długą broń też.
Schodzimy tam do nich, czy...
Czekaj, bo ich zgubiłem. Dobra, widzę.
Są, tutaj.
Widzę, widzę, widzę. Oni do bazy biegną.
Tak. Możemy ich przyciąć. Ten jeden to w ogóle chyba golas.
Nie, ma na plecach broń. Ma plecak.
Może mu gorąco.
Za zielonym budynkiem. Lecą do bazy. Główną bramą, chyba.
Nie, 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 nie. Tu biegają coś koło czarnego budynku. Za drzewem, kurde, tak. Biegną w naszą stronę? Czy mi się tylko wydaje?
Nie, chyba nie.
Z lornetki lukają. Z lornetki.
Poważnie? Gdzie ty ich widzisz?
Tak, poważnie. Przy zielonym budynku za płotkami.
Widzę, widzę. Ściągać go? Ściągać go?
Nie wiem, chcesz, to ściągaj.
Jak chcesz.
Co?
Chyba mnie widział.
Schował się, nie? Za szopą.
Tak, spojrzał w moją stronę i się schował za szopą. Gdzie ten drugi jest? Pytanie.
Wycofuję się troszkę.
W tej szopie tam chyba siedzą. Przynajmniej jeden. On wybiegł, leci do bazy. Nie. Do zielonego budynku. Ty, tam okna są w tym zielonym budynku.
Są.
Od naszej strony.
Są.
Jak mi się w oknie pojawi, będzie lukał, to strzelam. Do tych zwykłych baraków biegną.
Widzę, widzę, widzę. Może nas nie oblukali.
Nie, chyba nie. By nie pobiegli do bazy.
Wybiegają? Tak.
Mhm. Wybieg jeden.
Na lewo gdzieś biegną.
Tak. On zatrzymał się. Czekaj. Kucnij sobie. Kurde, zatrzymaj się.
Wracają się.
Patrzy tutaj w tą stronę. Może czekamy, aż zaczniemy strzelać czy coś. Może oni odwracają uwagę naszą.
Nie wiem, gdzie ten drugi pobiegł. Jeden na terenie bazy, a drugi.
Drugi nie wiem.
Dobra, jednego widzę cały czas. Ja nie wiem, czy oni tu gdzieś
Biegną. Fajnie.
biegną, dobra.
Na nas cisną. No.
Centralnie na nas? Nie, tam drogą cisną.
Ty, Pimpek, przycinamy ich? Dawaj, chodź tutaj. Na prawo.
Czekaj, zobaczymy, czy będą odbijać do barna.
Mimo wszystko ja idę w krzaki.
Biegnij wzdłuż lasu, śledź ich. Tak, żebyś ich cały czas widział. Ja idę do barna.
Nie wiem, nie wiem, Aga.
Widzisz ich?
Nie widzę ich.
Też ich nie widzę. Widzę, widzę, w lesie są. Tutaj za barnem. Jedzą. Jednego mogę ściągnąć na hita.
To wal.
Dobra, kurde, ruszył się jebaniec. Czekaj, gdzie ten drugi?
W tym gęstym lasku na blisko?
O, położył się, położył się. SWD ma, leży. Jeszcze jeden. Za barnem gdzieś, w tamtą stronę, w stronę kozówki. Blisko barna, w tych choinkach na linii lasu.
Leży drugi.
Zabiłeś go?
Tak.
Jaki kurwa? Ja myślałem, że to on ze SWD strzela. Dobra, dobijam tego. A nie, on banie dostał. On nie żyje, spoko.
O człowieku. Ale mi wyskoczył.
Dostałeś coś?
Nie.
Dobra, ja się wycofuję. Pod górę. Narobiliśmy hałasu. Albo czekaj, wezmę z niego SWD na plecy.
Zedy ściągam.
Podbiegam. O kurwa, snajperki jebane. Coś nie pykło. Snajpienie. Strzały? To ty?
Tak, tak, zedy tu. Bandażuję się. Bandażuję się.
Ale go porujnowałem. O matko. Ale nie mogę jego.
Mogę jego kamizelki wziąć? Dziwne.
Ja tego nie mogę trupa w ogóle ogarnąć. Czekaj. Jest. M4 mam.
No, on wszystko miał w plecaku.
Bierę.
Ty, ile ma tych magazynków do SWD? Ma do fala magazynek.
To dawaj.
Dobra, ja zgarnę wszystko z niego i spieprzam.
Ale go porujnowałem. Fuck. Ale M4 będzie dla tego. Dla pastora. Smash Westa ma. Ty. Ale zrujnowany. <laughs>
Spróbuj podnieść tego SWD.
To czekaj, masz M4 tutaj. No mam na plecach.
SWD?
Tak.
Dobra, to...
Tu ci kładę. Trzymaj.
Co mi kładziesz?
SWD.
A, SWD, dobra.